Listen, you need your army.
Słuchaj, potrzebuję swojej armii.
Where's your army at?
Gdzie twoja armia?
Because nobody gonna save you right now. You all alone.
Nikt ci tutaj nie uratuje teraz.
You got some.
Look at this!
Zobacz na to.
Grab his tits!
Got it. Let him be it, you know. You got another day to live.
Jest okej.
Every dog has.
You must be careful because you talking with Caesar.
Ma kolejny dzień, który może żyć. Uważaj. Uważaj, bo mówisz do cesarza. Pierdolił w tańcu.
Do you understand? Don't touch me, man!
Nie dotykaj mnie.
Kurwa, nie przesadzaj, no bomba z przeciwnik, to jest zwykły, kurwa, chłop pańszczyźniany, no nie mów takich rzeczy, nie mów takich rzeczy.
Ty cycata świnio! Przestań tu gadać takie głupoty!
Jaki to jest przeciwnik? Dla kogo?
Przecież ty ulana gruba klusko!
Dla kogo?
Dobrze, ale to co najważniejsze,
Ulana gruba klusko!
Nie, no nie porównuj, ty, ale co jednak, co by nie
Bomba, poczekaj chwilę.
Weź, gdzie ty, stary dziadu, się nadajesz do bicia ze mną?
mówić, Fonfara to jest były mistrz świata w boksie, a tu mówisz o zwykłym luju, który wychodzi i za każdym razem jest w łeb.
Dziadu stary!
A już teraz, bez zbędnego przedłużania, lecimy z bohaterami trzeciego panelu.
Dobrze, ale co
Pierwszym z nich będzie Tomasz Gianni Hajto! A jego przeciwnikiem będzie Zbigniew Bortman! Kolejnym wojownikiem będzie Tomasz Sarara! And his opponent, Jay the Spider Killer Silva! Po raz pierwszy na konferencji CLOUT MMA Andrzej the Polish Prince Fonfara! A jego przeciwnikiem będzie cesarz freak fightów Marcinus El Testosteronus Najmanus, pierwszy i jedyny!
I lecąc dalej, Paweł Scarface Bomba! I jego przeciwnik Dominik Pudzianowski!
A legenda miejska głosi, że Marcin Najman ma ze sobą teraz obstawę, żeby nie podbiegł bomba i nie zabrał tym razem wszystkiego.
Obsrał zbroję. Zbroja obsrana.
Bomba to
<laughs> Zbroja ubrana, zbroja obsrana. <laughs>
jest nieszkodliwy półgłówek, który od jakiegoś
Najman, coś ci cieknie zbroi.
czasu zapowiada, że wyszedł z puchy, a przecież prawda jest taka, że to jest kit, to jest tylko mydlenie na oczy. Przecież on wyszedł z psychiatryka, wszyscy o tym dobrze wiemy.
Najman, w Choroszczy się o ciebie pytają.
Leki się skończyły, do tego te walki, gdzie on za każdym razem dostaje nokaut do uspania. No więc mamy do czynienia z kompletnym debilem, natomiast
Cesarka jak już.
cesarz może go osobiście złapać, urwać mu łeb i po prostu wyrzucić do kosza.
Cesarka. Za torbę możesz złapać. Możesz złapać za torbę, wziąć na kijek, przerzucić sobie przez ramię i iść jak Włóczykij.
No to jest wszystko. To jest wszystko, co może cesarz. A żeby wam to udowodnić, pretorianie, odmaszerować!
Maszerować kloszardy!
Żeby kurwa nie było, że to na tego półgłówka.
Kloszardy maszerować!
Andrzeju, natomiast ty jako
Król kloszardów!
Pretorianie, proszę odmaszerować.
mistrz bomba musimy też porozmawiać <clears throat> z rywalem oczywiście.
Marcin od klepus Najman.
Andrzeju, widziałeś pas WKU, jakie to robi na tobie wrażenie jako mistrza świata IBO?
No ten pas w ogóle nie robi na mnie wrażenia.
To jest...
Witam, dzień dobry wszystkim, dobry wieczór, witam wszystkich. No co? Marcin jest kotem naprawdę. No co, no pierwszy błazen, a nie chyba cesarz. No i tak jak mówiłem wcześniej, no ja wychodzę w sobotę na poważnie, tutaj możemy sobie porobić trochę żartów i tyle, tak?
Marcinie, coś chcesz odpowiedzieć na tego błazna?
Przed kilkoma dniami mówił cepiarz. Mnie takie słowa nie mogą urazić, bo...
Bo to prawda.
Nie, bo to mówi ktoś, kto posunął się do takich idiotycznych słów pewnego razu, że trudno brać takie rzeczy do siebie i na serio. Natomiast dobrze, że ta walka się odbywa, bo przychodzi zawsze czas, kiedy za te bzdury trzeba zapłacić. Bomba już jest tak rozbity, że on tego nie rozumie, no bo on wychodzi w pierdol do spania, on tego nie rozumie. Natomiast ja nie mam żadnych wątpliwości, że z Andrzejem czeka mnie ciężka walka. Natomiast ja wychodzę tylko po zwycięstwo i wychodzę w związku z tym, że on na ostatnim naszym spotkaniu stwierdził, że on nie żałuje żadnych słów. Bo ja myślałem, że on tu przyleci, przeprosi i stoczymy sportowy pojedynek. Ale on nie przeprosił.
Ale idioto, ty nie jesteś sportowcem.
Ale on nie przeprosił, dlatego będzie dla mnie tęczowym księciem do tego momentu, kiedy się z nim nie spotkam. Jakby przeprosił, byłoby na sportowy.
Tęczę to będziesz miał, ale w sobotę, w głowie.
Tęcza, tęcza, cza, cza, cza.
Andrzej, a ty bierzesz pod uwagę prawdopodobnie po zwycięstwie pogodzić się i podać sobie rękę i iść na wódkę?
Nie wiem, wiesz co, nie myślę o tym. Na razie myślę o sobocie i jakby o wyjściu do oktagonu i pojedynku. Zobaczymy, jak się Marcin zachowa po tym, wiesz, po porażce.
Sławek, a ty pytasz, bo stoliki już ustawiasz na afterparty, czy jak to jest?
Nie, niczym nie poczęstowali dziś. Tak już.
Natomiast, moi drodzy, nie wiem, czy do was to dotarło, bo tutaj wiadomo, że siedzi dwóch przeciwników, czyli Bomba oraz Andrzej, jeżeli chodzi o Marcina Najmana, ale najbliżej niego...
Słaby catering.
No kurwa, nie przesadzaj, no Bomba z przeciwnik, to jest zwykły kurwa chłop pańszczyźniany, no nie mów takich rzeczy, nie mów takich rzeczy.
Ty świnio! Przestań tu gadać takie głupoty!
Jaki to jest przeciwnik? Dla kogo?
Przecież ty ulana gruba klusko!
Dla kogo?
Dobrze, ale to co najważniejsze...
Ulana gruba klusko!
Nie, no nie porównuj, ty, ale co jednak, co by nie
Bomba, poczekaj chwilę.
Weź, gdzie ty, stary dziadu, się nadajesz do bicia ze mną?
mówić, Bomba to jest były mistrz świata w boksie, a tu mówisz o zwykłym luju, który wychodzi i za każdym razem jest w łeb.
Dziadu stary!
Dobrze, ale co bardzo ważne, ludzie tego nie widzieli w zbyt
Nie za każdym, debilu, tylko dwa razy. Pierwsze.
To dwa razy, a walczyłeś trzy, kurwa, no.
dużej... Bomba, daj mi dokończyć, proszę, bo tutaj też jest ciekawy temat. Otóż Marcin stał się gwiazdą międzynarodową i ostatnio nagrał anglojęzyczny film, gdzie mówi do Jaya Silvy you stupid idiot. I teraz chciałem się zapytać
No bo Marcin to jest ogólnie
Tak, nie,
Jaya, czy dotarło?
gwiazda międzygalaktyczna jak Ferrari, bo przecież Marcin jest, kurwa, pokrewny z Ferrarim.
właściwie nie. Wait a minute, jest jakiś tłumacz? Jest jakiś tłumacz?
Jest tłumacz, który tłumaczy to, co mówi Jay Silva i tłumaczy Jay Silva.
Wait a minute, bo ja mam jedną sprawę tutaj do mojego, no nie wiem, jak to nazwać, no człowieka, który siedzi obok.
Zaraz dostaniesz kaszanką po łbie.
Jay,
<laughs> I tyle. I będziesz tam leżał, kurwa, od klepusie.
I have, zamknij ryj, ty kurwa śmierdzielu z wariatkowa spierdoliłeś.
Cicho, bo kaszanką zaraz dostaniesz.
Bomba, poczekaj.
Jay, I have one question for you. I have one question.
Przeproś tam ładnie.
Okej.
Poczekaj, Bomba, bo teraz tłumaczenie musi być.
Because tell me, what do you mean when
O co ci chodziło?
Say that
Jay, slap
O co ci chodziło, kiedy
I'm too old
him with the dick.
mówiłeś, że jestem zbyt stary na walkę?
for fight. What do you mean? You are only 2 years younger from me.
Przecież ty jesteś tylko 2 lata starszy ode mnie.
You sure?
Yeah, I sure, I sure.
Jesteś pewien? Tak, jestem.
I mean, look at me, look at you.
Look at me, look at me, I'm shape.
Nie no, ale spójrz na mnie, spójrz na ciebie, chłopie.
Look at me, look at me, I'm shape.
Zobacz, spójrz na mnie.
Pokaż cycki!
Jestem w zajebistej formie.
Pokaż cycki!
Okay, if that's in shape, I don't know what's in shape means.
Jeżeli ty jesteś w formie, to ja nie wiem, co znaczy być bez formy.
Bomba, kliknąłeś przycisk.
Y'all want to see me kick his ass?
Nie wiem, chcecie, żebym spakował mu dupę?
Jay, do you wanna make...
Jay, face to face with old dickhead.
I zapraszamy w takim razie do face to face'a Jay Silva. But first of all, what do you want to answer to Marcin for this, for the name, that stupid idiot he said to you?
Slap him.
I want to make sure that he knows what he's doing, because this is not going to
Slap him in the
Dam
be good for him.
dickhead.
I'm just telling.
mu liścia, chyba nie wie, co robi.
I don't play games, though. I'm not a freak fighter.
Ja się nie bawię w gierki. Nie będę się z nim pierdolił w tańcu.
Don't touch me, man.
Nie dotykaj mnie.
One more, panowie, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. One more time, Jay. Easy.
Jay, smash him. Grab his tits.
Got it. Let him be it, you know. You got another day to live.
Jest okej.
Every dog has.
You must be careful because you talking with Caesar.
Ma kolejny dzień, który może żyć. Uważaj. Uważaj, bo mówisz do cesarza.
Do you understand?
Rozumiesz?
From Asterix and Obelix.
You talking with Caesar, Polish freak fight.
Mówisz do cesarza.
You talking to a real gangster. You know what gangster means?
A ty mówisz do prawdziwego gangstera. Wiesz, co w ogóle znaczy?
Yeah. All right. Caesar ain't got shit on the ghetto, nigga.
Cezar nic nie znaczy w getcie, czarnuchu.
All right.
I don't have problem. After this fight, I'm ready for you.
Nie mam do ciebie żadnego problemu, ale po tej walce jestem gotów na ciebie.
After this fight, I'm ready for you.
Będę gotowy na ciebie.
You sure?
Jesteś pewien?
Listen, you need your army.
Słuchaj.
Where's your army at?
Potrzebuję swojej armii. Gdzie twoja armia?
Because nobody gonna save you right now. You all alone.
Nikt ci tu nie uratuje teraz.
You got some...
Look at this!
Zobacz na to.
Like, this is not a dick contest, man, because if I put my dick right now, he's bigger than yours.
To nie jest pomiar, konkurs na mierzenie fiutów, bo jakbym swojego wyjął, to byłby koniec.
Dobry wieczór wszystkim, przede wszystkim dobry wieczór.
Jeszcze twój przeciwnik, Tomek.
Ale nie, ja mówiłem do Tomka Hajto, nie, z Sararą nie. Ja z Sararą nie chcę face to face.
Tomek Sarara, sorry, bo was jest tu Tomków.
No nic, właściwie próbuję cały czas wyjść z szoku, ale nie jest łatwo, faktycznie gdzieś ja biorę udział w kolejnej konferencji, no i faktycznie zaczynam to wszystko coraz bardziej trawić. No i to jest fajnie, śmiesznie, ja zawsze chciałem przyjść do cyrku, zawsze miałem na to mało czasu, a tutaj cyrk przyszedł do mnie. <laughs>
Ale co cię tak zaskoczyło? Zestawienie Jay Silva, Marcin Najman?
No, to nie ukrywam, że jestem trochę zdziwiony, nie? Także powiem wam, będzie to chyba mój pierwszy i jedyny
Remember, you owe me some money still from last time.
wspólny przeciwnik razem z Marcinem Najmanem.
Jakiś miesiąko.
Chyba nie mieliśmy jeszcze okazji walczyć z tym samym zawodnikiem.
Nie walczyłeś z Ryśkiem Szczeną. Nie, z Ryśkiem Szczeną jeszcze nie miałeś okazji.
Nie, właśnie nie miałem... Nie miałem odwagi, a co <laughs> dopiero szansy.
A co dopiero okazji?
Tak.
Natomiast Tomku, ja oglądałem wywiady z tobą po naszym programie i o ile nie irytuje cię Zbigniew, to bardzo mocno się wypowiadałeś na temat roastu i byłeś bardzo mocno zirytowany, chociażby u szalonego reportera.
Witam wszystkich serdecznie. Chciałem tu tak publicznie podziękować Sławkowi, że mnie namówił na to, bo powiem szczerze, że zabawa jest przednia. W sobotę zabawy nie będzie, bo to można sobie wszystko mówić, pożartować, tak jak tu Tomek Sarara wcześniej mówił, w sobotę wychodzę na poważnie.
Ja to nie
W sobotę, no co, no ile czasu było, tyle było. Wzięliśmy walkę dosyć późno, nie było aż tyle czasu do przygotowania się. Co mogę, to szybko się nauczyłem. Pamięć ruchowa została, przez tyle lat byłem zawodowym sportowcem. No, ja pójdę na maksa, no, czy to wystarczy, to się okaże. No, szanse u wszystkich, szanse u Bukmachera mam praktycznie żadne, więc nie mam nic do stracenia, tak, bo za złotówkę płacą 90 groszy, że przegram, więc...
A obstawiasz, Tomek?
Trzeba coś postawić w takim razie.
Obstawiasz? Tomek, obstawiasz?
Więc mogę tylko...
Tomek, byłeś kiedyś bukmachera?
Marcin.
Tomek obstawia, ale na inne stawki obstawia.
Samo się prosi, nie?
<laughs> Także spokojnie, no. W sobotę będzie ciekawie. Wydaje mi się, zawalczy ze sobą dwóch byłych sportowców zawodowych i różnica wieku w oktagonie nie będzie miała żadnego, wydaje mi się, znaczenia.
Zbyszek?
Ja mogę podtrzymać tylko to, co mówiłem wcześniej. No, jestem gotowy, przygotowany. Czy to będzie stójka, czy to będzie parter. No, ja nie widzę tu innej możliwości jak pokonanie Tomka w sportowej walce. Jakby to, że jestem stawiany w roli faworyta, to mnie to w ogóle nie interesuje. Mi to ani nie ciąży, ani mi to nie pomaga, bo ja mam przed oczami tylko oktagon, jak do niego wejdziemy, to nic, żadne kocopoły czy inne teksty na zewnątrz nie będą miały znaczenia, dlatego my z Tomkiem to świetnie rozumiemy. Między nami nie ma żadnych kwasów, nie ma żadnej złej krwi, jesteśmy byłymi zawodowymi sportowcami, szanujemy się i jako dwaj byli reprezentanci wyjdziemy do oktagonu pokazać się z jak najlepszej strony i...
Tomek, jak odebrałeś roast? Bo tam źle się czułeś po roaście.
Proszę? Nie, ja
No w piłce to nam chyba nie idzie, nie?
się czułem bardzo dobrze, bo byłeś koło mnie, wiesz. <laughs> Nawet pozdrowiłem Anię. <laughs> Powiedziałem, żebyś... Czy to ogląda, czy ja też coś mam powiedzieć, ale tak widzę, że tego i nie przekazałeś. <laughs> Nie, no było fajnie, no coś nowego, no coś nowego, ale mnie przede wszystkim interesuje jedna rzecz. Musiałem wejść w inny trening, dotknąć całkiem innej branży, jakiej są Jaką jest walka i sport związany z walką. 14 dni trenowałem 2 razy dziennie z Marcinem Naruszką. Było to niesamowite doświadczenie. Było naprawdę ciężko. Wszystko bolało, bo to całkowicie inne partie, ruszasz mięśni jak w piłce nożnej. Ale naprawdę jestem gotowy, nie wiem, czy tak powinienem powiedzieć, ze względu na to, że mam już też dzieci, co prawda dorosłe, ale jestem gotowy na to, żeby naprawdę w sobotę wyjść i tak po ludzku z siatkówką się napierdzielać.
Czekaj, bo bomba śpi.
Rozmawialiśmy o tym, że wobec ciebie Bomba zachowuje się z bardzo dużą klasą i spokojem. On sam mówi, że szanuje bardzo twoje nazwisko. Natomiast potem wiemy, że jesteście zaprzyjaźnieni z Marcinem Najmanem. No sam widziałeś, co się działo na trzecim panelu, na czwartym panelu ostatniej konferencji, czy później, czy chociażby dzisiaj. Jak ty się do tego odnosisz? Bo miałem wrażenie, że jak na początku panowie się wymieniali słowami, to patrzyłeś tak dość mocno podirytowany na Bombę.
No witam, witam wszystkich, dobry wieczór. No co tu mam wiele do powiedzenia, no. No mój kolega, który chce ze mną właśnie walczyć, trochę mnie to dziwi, że omija mnie, wali tutaj od razu do Marcina. Bardzo dziwne. Zrobił to, co zrobił, pcha się przed szyk, ale jeszcze zapomniał o mnie, że ja tutaj stoję na drodze i będzie cię bolało, mówię ci. W sobotę zaboli cię pewne rzeczy, bo uwierz mi, dostałeś dwa razy, do spanka poszłeś.
Poszedłem, jak już.
Jedna, no dobra, poszedłem, przepraszam, dobra, jak już sobie tak ciupniemy.
Ale ta wersja poszła też już jest
Tak,
Nie jesteś
zaakceptowana, ale
poszłeś i
już nie jesteś w piwnicy,
wiadomo, mówimy poszedłem.
pamiętaj, że...
mówimy po polsku.
Dobrze, dobra, nie łap mnie za słowa, bo...
Ale przecież ty w ogóle nie mówisz, ty bełkoczesz.
Cicho,
Wiesz...
Ale ty nie
łysapało, siedź cicho.
Marcinku, poczekaj,
mówisz, ty bełkoczesz.
Siedź cicho, łysapało.
poczekaj, cesarzu, czekaj, czekaj.
Marcinie, niech Dominik sobie dokończy najpierw.
Cisza tam. No, słuchaj się swojego pana.
Dajcie, dajcie, bo ja was słuchałem i nie przerywałem, tak nieładnie.
No.
Wiesz, no to trzeba troszeczkę sobie, wiesz, no idźmy po tych schodkach i dopchaj się do Marcina w odpowiednim momencie, bo pamiętaj, no Marcin trochę z innymi ludźmi walczył i lepszego pokroju niż ty czy ja. No wiesz, no akurat nie muszę mówić, bo każdy wie, o kim mowa, ale troszeczkę poczekaj. Na każdego jest czas i pora, dobrze? Ja szanuję to, co ty mówisz, ale też zrozum, że jeszcze na drodze ja ci stanąłem tutaj. I no, jeśli dopiero po mnie przejedziesz, teoretycznie wiem, że ci się to marzy,
Tak, dobrze powiedziałeś, po tobie przejadę, no i pójdę tam dalej, więc nie jest to dla mnie jakaś duża przeszkoda czy argumentacja na to, żeby nie zaczepiać łysego Najmanka.
no ale to będziesz miał, wiesz, zderzenie z ciężarówką i naprawdę silną ciężarówką i uwierz mi, że... Tak, masz rację.
Ale jak chcecie, to możecie się dalej tam przytulać i możesz go bronić.
Wiesz, no... Nie, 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 my się nie przytulamy jeszcze, wiesz, to daleko, słyszałeś, Marcin, my się przytulamy.
Nie, ale to ja w ogóle nie wiem, co mówi, bo on bełkocze. To jest bełkot.
No.
Pamiętacie tą bajkę o bełkocie? No przecież jest bełkot, kurwa, on bełkocze.
A pamiętacie Smerfy? Gargamel tam kurwa siedzi.
Ty, ja nie jestem twoim logopedą, ja nie jestem twoim...
<laughs> Kurwa, uciekajcie Smerfy, kurwa, bo Gargamel przyszedł na wioskę, a
Ty! Ale coś ci powiem.
Wiesz.
Ale nie bełkocz, ciebie w ogóle nie słychać.
z nim jest jego kot Klakier, kurwa.
Ciebie w ogóle nie słychać.
Gargamel i Klakier.
Ale powiedz mi, czy ty umiesz wyraźnie mówić?
Paweł, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ja nie jestem twoim logopedą.
Poczekaj, Marcin, poczekaj, poczekajcie,
To umyj mu zapało
Dominik, chce coś jeszcze?
poczekajcie, panowie, hola, hola, hola.
uszy.
Marcin, poczekaj chwilę, bo no nie możecie mi dać do głosu. Ja wiem, że wy się bardzo lubicie i kochacie, to już wasza sprawa, ale poczekaj, Marcin, ja jeszcze on musi na mnie się przejechać, żeby dopiero mógł do ciebie się dostać, nie?
No to jest, no jest jakaś hierarchia, no kurwa, ja biłem się z takimi ludźmi jak brat Dominika, jak Saleta, a tu taki szaf, taki szczyl półgłówek, który spierdolił z psychiatryka, on będzie mi się tu rzucał.
No oczywiście, no do cesarza się ktoś musi dostać. No to fakt, że no, musimy na niego uważać, nie? Bo...
Ej, możecie się jeszcze pocałować tam, jak chcecie
Natomiast ty
Nie, nie, Pawełku, pocałujemy się w sobotę.
nawet, nie?
W sobotę, 5 sierpnia się pocałujemy.
Ale to wiesz, to każdy mierzy swoją miarą, ty kurwa debilu, no każdy mierzy swoją miarą.
No. I będziemy się tam całować na naprawdę potężne bombki, także wiesz, żeby nie było to, żeby ci później się, wiesz, Boże Narodzenie nie przypomniało, albo coś, jak cię obudzimy dopiero, albo coś.
powiedziałeś przed chwilą, kiedy Dominik pomylił słowa, powiedziałeś mu, że nie jesteś u siebie w piwnicy, jeżeli dobrze zrozumiałem, o co ci chodzi z tą piwnicą.
A no, że wyskoczył teraz tak z piwnicy, nie?
Nie, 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 no z piwnicy, no z piwnicy, no to piwnica, no wiesz, no w piwnicy dźwigałem ciężary, nie zobaczymy na ile tobie, wiesz.
No teraz tak znienacka z piwnicy.
No.
Mówił normalnie.
No wiesz, ja jednak z klubu wyszłem fajnego, w którym trenuję z fajnymi chłopakami, ale wiesz, ja nie wiem, gdzie ty trenujesz, bo ciebie nigdzie nie widać, nie?
Ja nie trenuję.
Zobaczymy. Bo słyszałem, że w pewnej instytucji gdzieś tam trenowałeś, no ale ciekawe, czy ty trenowałeś, czy ciebie trenowali, nie?
Ja nie trenuję, nie muszę na kogoś takiego jak ty. Myślę, że zmęczysz się już samym wejściem do oktagonu w tym wieku i jakoś sobie poradzisz.
Bomba ty wsasy w Gdańsku.
Wiesz, ja się nie boję pracy, bo trenowałem kilka ładnych lat na siłowni i też trenuję, a tutaj jest właśnie akurat następny szczebelek mojej drogi, którą myślę zmieść ze swojej drogi to tak bardzo brutalnie. Zobaczymy w sobotę.
Dobrze, Jay Silva, co ty sądzisz o tym wszystkim? Po swoim roaście zostałeś bardzo dobrze oceniony po tym, co mówiłeś przy Tomku Sararze i Polacy piszą, że będziesz kolejną ikoną polskiego freak fightu.
Damn, I ain't know it was like that.
Kurwunia, zajebiście, że tak jest.
This shit is kinda crazy though, but hey.
Nie, no to jest totalne szaleństwo, ale zajebiście.
What up though?
Co mogę zrobić?
Czy po tym face to face z Marcinem Najmanem dalej utrzymujesz za $5 możesz z nim wyjść do walki w przyszłości?
You must thinking about because
Man,
Stary.
you must thinking about.
I don't want to kill the old man, <laughs> man. I feel bad.
Nie no, przecież zabiję starucha, no już dajcie spokój.
What the fuck? What the fuck you? What the fuck you? I am 34.
Co ty pierdolisz, człowieku?
You are 32.
Ja mam
No ale kurwa, Najman, ty wyglądasz,
What the fuck?
44, ty masz 42.
jakbyś miał 64 lata, kurwa!
Ty bełkot, zamknij się, ty kurwa psychiatryku jebany.
Do chuja, gdzie ty się tam do Silwy pchasz, kurwa?
Ty się zamknij, debilu, bo ty jesteś z psychiatryka, ja nie gadam z debilem, kurwa.
Weź, kurwa.
Dajmy odpowiedzieć Jayowi, panowie, bo
Ty masz żółte papiery, ja z tobą nie gadam.
Ty w psychiatryku to ty
Jay ma
Nie
chyba, kurwa, te tatuaże
tłumaczone.
gadam z tobą, ty kurwa debilu.
robiłeś, ty.
Dotrenowali cię tam, kurwa, gdzie byłeś i tyle.
Ty, a w psychiatryku to tatuaże ci robili, czy gdzie?
Jay Silva, kontynuuj.
Do you guys ever heard the saying that black don't crack?
Ty, a słyszeliście jakieś takie stwierdzenie, że czarnuch się nie łamie?
Tell him again, that you guys ever heard the saying that black don't crack?
Czy kiedykolwiek chodziliście, słyszeliście takie stwierdzenie, że czarnoskóry się nie łamie? Wydaje mi się, że Jayowi Silvie chodzi po prostu o to, że jakby goście tacy jak on, no nigdy, nie wiem, nie schylają głowy, coś takiego. Black don't crack, czyli czarny się nigdy nie łamie, no nie daje ciała.
That's the example right here. Look at me and look at him.
Zresztą dokładnie właśnie teraz to widzicie, spójrzcie na mnie, spójrzcie na niego.
Crack, I didn't crack yet.
Ja się tutaj jeszcze, wiecie, nie pospinałem, nie?
Imponuje ci muskulatura Marcina Najmana?
Are you amazed by Marcin Najman's physique?
<laughs>
Andrzej, ile to potrwa?
He looked like a cartoon, man.
Nie, do soboty, ale jak najszybciej.
Wygląda jak z kreskówki.
Aby jak najszybciej.
You gotta focus on his opponent right there.
Nie no, on się musi skupić na swoim oponencie, który siedzi tutaj.
That motherfucker right there looks serious, man.
Tamten skurwiel wygląda na poważnego gościa.
Ale bardzo
I'm serious, man. I'm serious.
Jestem poważny, stary, jestem.
Ale bardzo niepoważnie się wypowiadał.
But he ain't talking serious.
He got his hands full of this dude right there.
Bo o klaunie nie można poważnie mówić, Najman.
Zamknij się ty, kurwa, debilu skończony z psychiatryka, spierdoliłeś i się tu, nie wiem, przypadkiem się tu dostałem.
Najman, łysy durniu.
Nie, w ogóle, ale zobacz, że w towarzystwie nikt z tobą nie gada, kurwa. Ty jesteś bełkot, ty jesteś bełkot, ty jesteś maskotką, kurwa, rozumiesz?
idioto, bo ty nie jesteś od ustawiania tu towarzystwa, a ja nie jestem tu od rozmawiania w towarzystwie.
Ty jesteś maskotką w tym wydarzeniu, zrozumiałeś?
Bo tak jak mówisz, ja tu z towarzystwem nie rozmawiam,
Ty bełkoczesz, ja cię nie
Panowie, to jest
bo ja tylko cisnę tobie.
rozumiem.
muzyka dla naszych uszu, ale jest nas tu ośmiu, ośmiu i musimy porozmawiać ze wszystkimi.
Nie rozumiem cię. Tak, nie rozumiem cię.
Andrzej, kiedy Jay Silva dowiedział się, że to ty, jako mistrz świata Federacji IBO, walczysz z Marcinem Najmanem, to wyśmiał tą walkę i stwierdził, że to jest bardzo łatwa praca dla ciebie. Easy job.
Easy job, easy work. Słuchaj, wszystko okaże się w sobotę. No ja jestem przygotowany, wychodzę na Marcina. Marcin ma straszną formę. Prawa ręka, zobaczcie. A Napnij lewą.
Look at this, look at this.
Show me your left hand. O, jeszcze gorzej. Także słuchaj, nie no, śmiechy śmiechami, tak? Ja też to biorę trochę na poważnie. Nawet bardzo. Wchodzę w sobotę i będziemy się bili, tak? Krótka piłka. Ja tu nie jestem od bycia błaznem jak Marcin, od pajacowania. Chcę wejść w sobotę i się bić.
No,
Ty się zamknij, maskotko, kurwa, ciebie nikt nie pytał zdania.
Cycaty. Pokaż cycki.
Co powiedział?
Powiedział, że to ty grałeś w tych filmach w roli głównej.
Pokazał cycki.
No to się kurwa przekonamy, jak zagramy kurwa w tym. W oktagonie.
Andrzej, ale przyleciałeś tu z mocy.
To się przekonamy, jak zagramy w oktagonie. Już dałeś przykład tego, jakim jesteś wielkim sportowcem w kanale sportowym.
Super.
Bo ja ci powiem jedno, Andrzej. Powiem ci jedno. Dla mnie tamtymi wypowiedziami ty się wykluczyłeś z panteonu sportowców. Bo tak się sportowiec nie zachowuje. To było ordynarne.
Ty się wykluczyłeś nieraz bez słów.
Andrzej, To było, Andrzej, to było ordynarne, to było tak głupie i ty zamiast tutaj przylecieć, powiedzieć, zrobiłem błąd.
Ty się bez słów wykluczałeś. Ale dobra, teraz Nie płacz teraz, co było.
Ale ja nie będę płakał, ja ci będę napierdalał, a nie płakał.
No to nie płacz, bo to cały mi to wypominasz.
Co ty gadasz?
Dostajesz w ryja w sobotę i to wszystko.
Ale co ty pierdolisz? Ja nie będę płakał, tylko będę napierdalał.
Zresztą nie będę z tobą dyskutował tutaj, bo szkoda mi słów. Zobaczymy się w sobotę i na tym skończę.
No tak, ale z drugiej strony friki na tym też polegają, żeby właśnie wypowiadać te słowa.
Bo Marcin jest freakiem, nie gada, ja będę robił robotę w sobotę.
Gościem, który i walczył w UFC, i ma naprawdę wiele, wiele potężnych walk na swoim rozkładzie.
Nie, właściwie wszystkie opowiedziane historie nie robią na mnie specjalnego wrażenia, nie zmieniają również mojego podejścia. Cały czas do Jaya podchodzę tak samo. Ja naprawdę zaznaczyłem to też we wcześniejszych wypowiedziach, że nieważne właściwie do kogo wychodzę naprzeciwko, za każdym razem chcę być przygotowany na maksa i w żaden sposób, ale to w żaden sposób na pewno nie lekceważę, ale na pewno również nie zbliżam się do czegoś takiego, że swojego rywala bym się obawiał, żeby mi gdzieś tam, nie wiem, stres miał paraliżować przed walką. Na pewno takiej sytuacji nie będzie. Mam przygotowany dobry gameplan. Właściwie to, na czym mi najbardziej, najbardziej zależy, żeby wprowadzić sporo emocji, bo wiadomo, że wszystkie eventy właściwie, bo już nie chciałbym użyć teraz sformułowania sporty walki, bo właściwie chodzi o całą infrastrukturę, która się tego tyczy. Chodzi o emocje i tutaj panowie wprowadzają bardzo fajne emocje personalne między sobą i gdzieś tam, tak jak Andrzej chciałby się z tego troszeczkę wykluczyć, to uważam, że jesteśmy w stanie naprawdę wprowadzić dobre emocje na samej robocie, jak lubię to mówić. No i oczywiście również uważam, że w tym wszystkim każdy ma prawo być na tyle charyzmatyczny i sobie przykuć swoją uwagą, ale chyba nie specjalnie musimy szukać tych emocji na siłę. Za to na siłę zawsze czasem lubimy szukać emocji na robocie i to właściwie chcę obiecać, że naprawdę jestem przygotowany na maksymalny właściwie wysiłek. Nastawiam się też na dobry knockout, bo naprawdę wiem tak samo, że esencją sportu walki są nokauty, są dzwony i mam nadzieję, że tak również zafunduję swojemu rywalowi, także właściwie jestem w stanie nawet to obiecać.
God damn. Come down.
Siemanko, siemanko.
Dobra, stary, już daj spokój, nie?
You're gonna get your chance. Still a little far away, but you better come and knock me out because if you don't, I will.
Nie no, będziesz miał szansę. Ale lepiej przyjdź mnie znokautuj, bo jeżeli to się nie stanie, to ja to zrobię.
No właśnie, Jay, ty za każdym razem mówisz, że szanse to 50 na 50, podczas gdy bukmacherzy twierdzą, że jednak wielkim faworytem w tej formule jest Tomek Sarara, ale gdyby walka była w MMA, to znowuż ty byłbyś ogromnym faworytem. I dlaczego ty uważasz, jako jedyny chyba, że te właśnie szanse są aż tak spokojnie podzielone, mimo że to Tomek ma ogromne doświadczenie w sportach tylko i wyłącznie uderzanych?
I don't know the fuck is the bookmakers.
So different. Nie mam żadnego pojęcia, co tam pierdolą ci bukmacherzy.
How the fuck do they come with that shit?
Nie wiem, w dupie to mam, to jest ich sprawa.